Dobra, dobra. Witajcie na kanale Rolnik Szuka Żony. Żonę już mam, Żakuja też. Tak więc zaczynamy nowy odcinek na kanale Royal T V. Lecimy. Nagromy cię. Żakuj.
Kajadymy.
Kolonkę kopytkowujemy. Przewiozę was dzisiaj B M W M trzy Touring na grubasie. Koniec tego wieśniaka. Siema, witajcie w nowym kanale. Kurwa, w nowym kanale. Siemanko, witajcie w nowym odcinku Royal T V. Jeżeli mnie nie znacie, ja nazywam się Maksymilian Bączyński. Jeżeli chcecie poznać naszą twórczość, musicie się cofnąć do pierwszego odcinka, w którym poznajecie mnie, moich bliskich, moją markę, dwa salony. Zapraszam, nie przedłużając, dzisiaj będziemy likwidować zakola mojemu koledze Olowi, który był jednym z moich pierwszych klientów. Pierwszym klientem tak naprawdę z trudnymi włosami, bo ma kręcone włosy, a że jest to kanał daily fryzjerski. Pokażę Wam, jak dzisiaj z racji wieku usuwamy mu zakola. Lecę, bo samochód jedzie, ja muszę uciekać. To jest mój kolega, który sto metrów ode mnie mieszkał, jak mieszkaliśmy na Sikawie. E, Olgierdo jest klientem z kręconymi włosami.
Dzień dobry.
Żakuju Absterdak. Dzisiaj będziemy grać o to, kto kogo ostrzyże.
O kurwa.
Rozumiesz?
To cię ładnie obrygam, ty.
No. Do gry będzie nam potrzebne coś, co leży w bagażniku, już wam pokazuję. Gramy w lotki. Kto wceluje tutaj jako pierwszy, że w to, w to kółeczko, w ten obręb, ten strzyże. Ta. Ogólnie z zawodu Olgierd jest y, profesjonalnym stolarzem, tak więc z fryzjerstwem nie ma nic wspólnego. Ja, że za wiele nie mam włosów, mogę oddać mu swoje strzyżenie w ramach ćwiczeń, tak?
W ramach ćwiczeń.
Tak więc wyciągamy i lecimy. No i skąd walimy? Ile metrów? Raz, dwa, trzy.
Walcie od skrzynki.
<laughs>
Bo poważnie, spróbujcie najpierw od skrzynki.
Ale zabraknie nam strzałek.
Dobra, pierwsza próba od skrzynki.
Dobra, od skrzynki? To zróbmy...
Od...
Dobra, okej. Od, od skrzynki powiem. Nie, nie chuja, to jest za daleko.
Ale...
To jakie chcesz?
No zielony.
No masz zielone. Ja mam jakieś, ej, ja mam jakieś słabe te lotki. Wiedziałeś, że tamte zielone są lepsze.
Dziękuję, dziękuję. Nie no, łatwo.
Fryzuro.
Będzie w czapce chodził teraz. Z moim zarostem ja nie umiem władać nawet maszynką zwykłą, także będzie ciekawie. Sam to wymyślił. A może jakaś nowa moda powstanie? Dasz mi tą brzytwę, to coś zrobimy tam ładnego.
Hello. Dzisiaj tutaj nie ma Wasyla w tym odcinku, ale będę miał dla was coś specjalnego. Następny odcinek powiem wam, że będzie też bardzo mocny. Ej, miałem wypuścić Jorka u tych, u teściów, zapomniałem. Podjedziemy, dobra? Kupasiku i lecimy. Szybkie tutaj, że tak powiem, wychodne dla naszego Jorka. Nazywa się Milka. I co? Lecimy teraz do salonu, żeby mnie ofrygać. Milka nieraz ogólnie ucieka przez płot, nie? I my jej szukamy, szukamy i nagle okazuje się, że jest w schronisku na Marmurowej. <laughs> I już prawie ktoś ją przejął. <laughs> Mały piesek. Tu mamy jej kolegę Denisa. Co tam, Denis? Poduszka. Teleportowaliśmy się do salonu na Tuwima. No i co? Ja zaraz siadam na strzyżenie, tak więc trzymajcie kciuki, żebym nie wyszedł łysy. Może być jakiś nawet Marines, ale gdzie jest mój stylista? Ja jest stylista! Aha, tam jest. O.
Zapraszam, zapraszam, zapraszam.
Dobra, okej, okej. Nie puszcz.
To się jakoś tak robi. Teraz musimy kluczowy atrybut w tym wszystkim założyć. Linię wyznaczyć cięcia.
Ła.
Ta ma takie drobne.
No.
Tą się odcina?
Odcina się.
No to to. Będzie pan zadowolony. Będzie klasa. Na razie sobie linię wyznaczyliśmy. Potrzebujesz szukać następnych kolorów.
Ty, ale wjechałeś poza linię, widziałem to. <laughs> Ty, ale coś ciągnie ta maszynka, muszę.
Dobrze, tak musi być. No. O.
Gorące! Na grzyba poproszę. <laughs>
Pan nie majda tym łbem.
Ej, trochę chyba krew mi odpływa, bo mam dwa różne kolory tu.
Już zaraz zdejmujemy.
<laughs>
Kur. Źle nie. Da się tu się przez dobra. Dawaj.
O. To do góry nie prygaj.
Muszę zaczesać, żebym wiedział dokąd tu.
A, dobra, dobra, dobra. Dokąd działasz?
Ja. Będzie cacy nawet bym powiedział. Dobra. To, to. Nie, to za krótkie chyba. Albo dobra, chuj. Zobaczymy. Kupa sprzętu, nic talentu, kurwa.
Tak.
Kiedyś były maszynki i ludzie się obcinali.
No jakie skupienie jest na twarzy, nie?
Człowieku, to jest rozmowa o pracę. O, poczekaj, to zdejmiemy.
No ale fejcik jest zajebisty.
No. Dobra, dzwoń do Wasyla.
No i...
No ogólnie kurczak mały.
Nie jest źle. Będzie cac. Będzie pan zadowolony.
Ty, ja tu nie mam włosów już po środku w ogóle, stary. Weź mi jakoś tego wbite. <laughs> Gracjan. Aha.
I zakoli nie ma.
Witajcie!
Prezentacja.
Dobra.
Ale proszę o... Widzisz? Tył?
Kurwa.
Nie jest aż tak źle.
Jak ten ziomek z Herbitusinu. Mnich. No.
Dobra.
Ła. Fresh cut.
Better, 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 real low, low, low.
Fryzura fresh, jak widzicie, mój kolega Olgierd mnie ostrzygł. No i co? Mi pozostaje to, żeby mu się odwdzięczyć. No i również mu zlikwidować zakola. Zobaczcie, on mi zlikwidował. Delikatnie uwidocznił ten <laughs> ubytek na środku, ale jest okej, jest okej. Patrzcie to. I zaraz zobaczycie, jaki będzie efekt.
Why everybody wanna be like me when you know you can't be like me? Any, many, money, mo. I'm so fine, oh that I know. Why you wanna mess with me? You know you're not getting with me. I don't need to speak. You ain't messing with my energy. No other like me, a true work of art. Cool, pretty masterpiece from the start. I stand tall, I stand proud. No need to follow, I'm the leader of the crowd. Every step, every move, I'm so divine.
No jak wam się podoba? Napiszcie mi w komentarzu, czy taka fryzurka, jeżeli byście byli zakolakami takimi jak ja, czy jak Olgierd, to czy by wam pasowała. To już koniec dzisiejszego odcinka. Bardzo dziękuję, że z nami byliście i oglądaliście nasze podboje. Jeszcze mam dla was jedną ważną informację. Jeżeli pod tym filmem znajdziemy sto łapek w górę, spośród subskrybentów wylosujemy osobę, która wygra trzy vouchery na strzyżenie lub combo do Royal Barber. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i do oglądania kolejnych podbojów świata. Lecimy!
Many, money, mo. I'm so fine, oh that I know. Why you wanna mess with me? You know you're not getting with me. I don't need to speak.